Gotowi do startu? Start. Siemanko, ja jestem Mateusz Stadnicki, a to jest program Między Nami Sportowcami. Dziś znajdujemy się w Niezdrowicach, ponieważ odbędzie się dzisiaj bieg charytatywny. Pierwszy bieg śladami Zeflika. Spróbujemy go znaleźć. A ze mną organizatorzy właśnie dzisiejszego pierwszego charytatywnego biegu śladami Zeflika w Niezdrowicach, pan Adrian Urbańczyk i pan Artur Kijowski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam bardzo.
Panowie, spotykamy się dzisiaj właśnie na tym pierwszym biegu. Jest to właśnie ten pierwszy bieg. Jak wszystko właśnie to będzie dzisiaj wyglądać organizacyjnie?
No, rozpoczynamy od zapisywania się w biurze zawodu, tak jak widać jest tłum, cieszy nas to ogromnie. Później przechodzimy do części już takiej powitalnej, rozgrzewki. Będzie malutka niespodzianka od naszych dzieciaków z Niezdrowic, a później o 12 przewidujemy start. Zobaczymy, bo aura jest taka, a nie inna, więc myślę, że może parę minut może być delikatnego opóźnienia, ale myślę, że wszystko będzie dobrze.
No właśnie, bo dla biegacza tak naprawdę nie ma względu, pogoda, biegną w każdych warunkach. To ja zapytam, skąd wziął się w ogóle ten pomysł, żeby zorganizować ten bieg?
Znaczy pomysł się zrodził już chyba w tamtym roku, tak gdzieś w grudzień. Odrestaurowywaliśmy tutaj takie malutkie jezioro nasze, które się nazywa Kisgruba. W tym jeziorze znaleźliśmy taką butelkę z piękną legendą o Zefliku i no i chcieliśmy to wypromować, tą legendę, chcieliśmy pokazać, jak ludziom wszystkim, jak to jezioro jest, naszą miejscowość. Od kilku lat startujemy do konkursu Piękna Wieś Opolska, więc też już tutaj komisja przyjeżdża, no, podobają się te nasze walory, no ale to też chcieliśmy pokazać więcej, więc no dlatego tak to powstało, taki pomysł.
No nie ukrywam, że jak tu właśnie się zapisywałem na ten bieg, bo też zaczynam swoją dopiero przygodę z bieganiem, mówię, spróbujemy. Pierwszy bieg, coś ciekawego, tutaj pierwszy raz organizatorów, pierwszy w ogóle mój tutaj pobyt w Niezdrowicach, no i jestem bardzo mile tutaj zaskoczony organizacją, ale również odbędzie się bieg dzieci, prawda?
Tak, tak. Mamy parę kategorii, 100, 200, 400, 600 i 1000, 800 i 1000, tak, że jest parę kategorii dla dzieciaków. Chcieliśmy też, żeby dzieci coś z tego wyniosły, a przede wszystkim taką nadrzędną rzeczą to jest dzielenie się tą przysłowiową złotówkę, żeby można było przeznaczyć coś dobrego na człowieka, który został w życiu poszkodowany.
No właśnie, bo to jest nie tylko jako impreza sportowa, jako zawody, ale głównie też pomagamy tutaj charytatywnie. W tym roku zbieramy na kogo?
W tym roku zbieramy na Piotra, który w wyniku nieszczęśliwego wypadku stracił nogę, no i potrzebuje protezę, więc chcemy się dołożyć do tej protezy. Ona kosztuje bardzo dużo pieniędzy, więc wszystkimi siłami, ile możemy, naszemu przyjacielowi chcemy pomóc.
No właśnie, pomaganie jest bardzo ważne i my dzisiaj wszyscy właśnie pomagamy, żeby na tą protezę mógł zebrać. Panowie, bardzo dziękuję za tą rozmowę. Także no czekamy na ten pierwszy start, no i na świetną zabawę. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Bardzo dziękuję.
A my za niedługo start, więc przygotowujemy się do biegu.
Uwaga, uwaga! 10! I proszę Państwa, spokojnie. Spokojnie czekamy na sygnał uderzenia. Uważaj. Armata, nie straszcie się. I jedziemy! Poszło na maksa! Ale urwał! To było coś pięknego, szanowni. Gęsia skórka! I tego się trzymajcie! Niezły czas. Mocny wystrzał. No i nerwy chłopik. Możecie od razu marszu bez zatrzymania. Macie już start, także spokojnie, tylko nie dopadnijcie biegaczy. Powodzenia wam życzymy! Zefliki, trzymajcie się! I troszeczkę z haczykiem będzie finiszował Tomasz Antosiak, grupa Anton Team. Proszę bardzo, kędzierzyn Koźle, brawo! Proszę, on zwycięzca! Normalnie ten człowiek tutaj wygrał dzisiaj.